Witam wszystkich. Em, będę dzisiaj opowiadał o modzie, który, <clears throat> który niektórzy z Was mogą już znać. Em, jest to bowiem mod MineZ do Minecrafta. <clears throat> Obecnie działa na y, wersji jeden kropka trzy kropka dwa. Em, ten odcinek będzie bardziej może informacyjnym dla ludzi, którzy jeszcze nie wiedzą, co to jest. Tak więc em, większość z Was może, może rozpocząć od odcinka drugiego, który może, może nagram. Em, właśnie patrzę i widzę, że zwiększyli liczbę slotów, em, bo godzinę dosłownie może dwie było sto dwadzieścia, em, sto dwadzieścia pięć, em, a teraz już jest sto pięćdziesiąt. Nie wiem, czy to dobra rzecz, czy nie, bo, e, bo lagi na serwerach i tak już są dość spore. Em, mamy trzy serwery dla ludzi, y, z Europy i bodajże piętnaście, dwanaście, piętnaście dla, y, U S. Em, na te serwery nie polecam wchodzić, gdyż jak tutaj, jak widzimy, ping trzysta sześćdziesiąt, em, nie ma sensu się w to bawić. Em, tak więc wejdziemy sobie, co odświeżę, wejdźmy sobie na, na trójkę. Ja tutaj już, em, rozpocząłem rozgrywkę, ale nie mam nic specjalnego, tak więc po prostu wpiszę kill. Em, komenda, żeby się zabić, o-, oczywiście. Tutaj zrobię małą pauzę, ponieważ, y, trzeba poczekać, zanim się wejdzie na serwer po zabiciu się. Em, więc wracamy za chwilę. Ok, tak więc jesteśmy na głównym spawnie, em, serwera. Em, tutaj mamy oczywiście wszystkie instrukcje, em, co należy zrobić, aby przeżyć. Możecie sobie poczytać, oczywiście jest to przydatne dla nowych graczy. Ja nie będę się w to bawił, bo ja już trochę w ten, na tym modzie gram. Em, zombie biegają, myślą, y, dużo szybciej, dużo lepiej. Tak więc jeśli widzicie hordę pięciu lub więcej zombie, po prostu uciekajcie, bo to nie ma sensu. Tak więc was zabiją. Żeby się zespawnować w świecie, wpisujecie minez spawn, bo spawn, i lądujecie w dowolnym miejscu, w losowym miejscu na świecie, który jest dość obszerny. Y, mapkę możecie sobie zobaczyć w podpisie, opisie filmiku, który, którym dam linka do mapki. Em, startujemy z niczym oprócz wody, miecza, papieru i oka enderu.
No i kamizelki. Kamizelka w połowie uszkodzona. Więc woda służy do, oczywiście do picia. Zamiast paska, y, który widzicie na dole, y, dziewiętnaście, to nie jest pasek y, doświadczenia, jest to pasek y, waszego y, zapotrzebowania wody, tak jakby. Gdy spada poniżej, gdy spada do zera, po prostu tracicie H P i umieracie. Musicie uzupełniać wodę, poziom wody, żeby przetrwać. Papier, papier też nie jest jako zwykły papier. Nie jest zwykłym papierem, gdyż on leczy rany, które możecie odnieść, y, walcząc z zombie. Y, jest szansa, że po prostu zombie was zarażą i wtedy musicie, i wtedy krwawicie, musicie się opatrzyć bandażem. Oko Enderu służy do komunikowania się z innymi ludźmi. Jak widzicie, teraz w czacie pisze, y, nick użytkownika I w nawiasie cztery, y, i cztery odpowiada za slot, w którym jest wasze oko. Gdy dacie do na przykład piątego slotu, będziecie widzieli informacje od ludzi, z, y, którzy piszą w piątym slocie. Em, tutaj pierwszy zombie. Em, co mogę powiedzieć? Bar-, em, bardzo polecam wgranie sobie moda na minimapkę, e, Rei's Minimap. Dodanie po prostu sobie, y, y, waypointów, gdyż, y, może być to trochę trudne na początku, żeby, y, odnaleźć się w tym świecie. Em, o co chodzi tak w ogóle? Chodzi o to, żeby po prostu przetrwać, y, zbierać, y, lód. O, widzicie, ten pan na czerwono to jest bandyta. Y, od takich trzymaj się z daleka, gdyż oni zabiją was bez zastanowienia się. Czerwony nick dostaje się po bodajże sześciu, coś koło tego zabójstw zwykłych graczy. Wtedy wiadomo, że nie, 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 nie powinno się zbliżać do takich graczy. Em, w modzie chodzi o to, żeby przetrwać, y, zbierać, y, skrzynki, które znajdują się w mieście, we różnych skrytkach i tak dalej. Miast jest dość sporo, tak jak mówiłem. Y, cała mapa ma około pięć sześć tysięcy szerokości, tak więc, y, dość sporo. Biegać ani skakać też zbytnio nie polecam, a szczególnie łączyć to ze sobą, gdyż poziom jedzenia spada bardzo szybko, a, a o jedzenie czasami tutaj trudno. Akurat mam jabłko. Tutaj mamy zombie dość dużo. A, e, jeszcze o czym mam wspomnieć, to to, że pasek doświadczenia, ten na zielono, Y, to jest poziom hałasu, który wywołujecie. Y, gdy stoicie w miejscu, oczywiście widać, że on jest mniejszy, gdy idziecie, zwiększa się. Em, skacząc jest jeszcze większy, sprintując i skacząc mamy najwyższy, tak więc największe pole, y, widzenia, tak jakby, em, że inaczej. Em, po prostu zombie mogą nas widzieć z dość dużych odległości i wtedy one łączą się w grupy i po prostu cisną na nas bez opamiętania się. Em, co ciekawe jeszcze. Mm. A, e, w kierunku drugim, e, ten F znacznik polecam się uda-, udawać za każdym razem, markując każde napotkane miasto, bądź wioskę, bądź cokolwiek, y, właśnie waypointem, żeby mieć do niego odniesienie następnym razem. A polecam udawać się na kierunek drugi, czyli north, e, z tego względu, że tam znajdują się najlepsze, e, przy-, itemy i po prostu tam największa, i-, największa ilość graczy się udaje. Tutaj mamy, em, ruiny. Nie wiem, czy tutaj coś jest w środku. O, jest skrzynka. Em, ba-, bardzo ważne też jest zarządzanie swoim ekwipunkiem, gdyż większość przedmiotów się nie stakuje, yy, a gdy już się stakują niektóre, to s-, jest to przeważnie do trzech. Yy, strzały stakują się w piętnaście maksimum. Yy, Cocoa beans, melony do trzech. Tak więc bardzo ważne jest, żeby utrzymywać porządek w swoim ekwipunku, gdyż no, zbierając dość dużo skrzynek, e, możemy s-, naprawdę zebrać tego dość sporo. Tereny w tej grze, w tym modzie też są dość spore i epickie, jak można tutaj zauważyć. Na serwerze gra aktualnie około sto pięćdziesiąt osób, ale chodząc tak między miastami, em, dość rzadko spotykamy ludzi, tak więc zbytnio nie trzeba się martwić. Em, co jeszcze polec-, e, ze własnego doświadczenia polecam nie ufać absolutnie nikomu, gdyż niektórzy, jest, e, jest tutaj, e, międzynarodowy znak pokoju, czyli mieczem prawo, tak obrona. Wtedy oznajmiamy, że nie chcemy się bić, nie skrzywdzimy, ale i tak widziałem już niektórych ludzi, którzy po prostu klikają tym prawym, ale i tak za chwilę ci wbiją nóż w plecy, tak więc naprawdę nie warto.
Oczywiście, jeśli macie jakieś pytania, cokolwiek, proszę pytać, nie krępować się, odpiszę na wszystko, co tam się znajdzie. Jest to kanał nowy, ym, oczywiście wiem, że ciężko będzie mi się przebić przez te wszystkie minecraftowe filmiki, ale próbuję wybrać naprawdę mody bądź yy, serie, które są mniej opisane przez polskich, yy, przez polskich youtuberów. Um, więc nie widziałem zbyt wielu MineZ, filmików z MineZ. Um, przepraszam za e, tremę i, i trochę jąkanie się, ale jest to pierwszy filmik naprawdę, który robię dla YouTube, e, dla społeczności YouTube. Planuję może więcej, więcej z MineZ, możliwe, że zrobię też y, z Hunger Games inną serię, inny mod. Aktualnie włóczę się bez sensu. Nie wiem, gdzie jestem dokładnie. Może chwileczkę, zaraz zobaczymy, gdzie jest najbliższe miasto. Um, pauza. Tak więc jesteśmy z powrotem. E, najbliższa budowla jest e, X to jest siedemset i Z minus dwieście, minus dwieście, minus dwieście? Tak. Minus dwieście, tak więc udamy się w tamtym kierunku, to jest trzysta metrów od nas. To mi nie jest potrzebne. Um, tak. Um, warto też wspomnieć, że większość rzeczy, które tutaj są, oczywiście są, nie można ich zniszczyć. Trawa, nic tego typu też nie można. Więc nie próbujcie kopać tutaj żadnych e, kopalni i tak dalej. Diamentów, diamenty można znaleźć, ale to tylko w, e, gdy są jakieś eventy typu fala zombie i tak dalej. To też nie jest zbyt często organizowane, z tego co wiem. Nigdy nie byłem zaproszony do takiej imprezy. Um, planowane update'y, o, może o update'ach wspomnę. Update'y są dość często, bardzo y, często są dodawane nowe budowle, o to dość wysokie jest. E, bardzo często są dodawane nowe projekty, nowe mapy, nowe budynki. E, jeden z większych e, projektów na ten moment to wprowadzenie, e, wprowadzenie wolfów. Przepraszam, że po angielsku, ale ja nie, nie lubię po angielsku, nie wiem dokładnie jak to po polsku, to w Minecrafcie to wiadomo. No, wprowadzenie wolfów, które będzie, będzie można y, sobie oswoić i wtedy będą za nami podążały, chroniąc nas.
Update jest planowany na oktober, czyli no, w niedalekiej przyszłości. A, achievement. O achievementach, achievementów też jest dość bardzo dużo. Um, ale co muszę wspowiedzieć, że achievementy nie są dostępne dla każdego z Was od razu, um, gdyż według twórców zajmują one dość dużo miejsca bądź zasobów na serwerze i po prostu trzeba ich wspomóc pięcioma dolarami, żeby takie achievementy mieć. Zombie są bardzo szybkie, nie po, nie, po prostu idąc bądź uj, sprintując, um, nie masz szans uciec. Może sprintując tak, ale idąc na pewno nie. Zombie wypuścił y, takie rzeczy, które ja za, z którymi ja zaczynam na początku, a to znaczy, że tutaj umarł, y, po prostu umarł, o Jezu, y, umarł y, gracz, gdyż każdy gracz, który umrze, zamienia się w zombie, którego później znowu trzeba zabić, żeby te itemy odzyskać. Ile już nagrywamy? trzynaście minut, za chwilę trzeba kończyć. Więc limit piętnaście minut. Wspinamy się tutaj. Ja się nie spadnę. O, to jeszcze wyżej prowadzi. Oj, o, zlagowało. Stojąc na takich właśnie przepaściach, powiedzmy, em, mając zombie zaraz przed wami. Oje, o Jezu, no. <laughs> Chciałem dokończyć, że stojąc y, na takich przepaściach y, radzę uciekać od zombie, gdyż teraz wprowadzono znowu funkcję, że em, zombie mogą was pchać y, na odległość. Może dziwnie to zabrzmi, y, po prostu popychać bądź y, y, ciągnąć do siebie na o, bodajże jeden bądź dwa klocki długości. Em, tak więc raz już się z tym spotkałem i nie było to dość, nie było to dość miłe. Em, na tym skończymy mój odcinek. Zapraszam do następnego. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.